Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T osiemnaście i T osiem i grubości pięć dziesiątych milimetra. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.
To jest temat. Magda Bochenek, witajcie w studio portalu My Łomża. Ze mną rektor Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, doktor inżynier Ireneusz Żuchowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, witam także naszych odbiorców.
I tutaj myślę, że nie jeden z Was, nie jedna z Was właśnie zastanawia się, o co chodzi, bo właśnie po dwudziestu sześciu latach Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych w Łomży, a wcześniej Wyższa Szkoła Agrobiznesu, tak przez dwadzieścia pięć lat tej historii szkoła tutaj się w Łomży i w okolicach zapisała i jest nowy rektor. Zastąpił pan na tym stanowisku Romana Englera, rektora Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych wcześniej w S A. Po dwudziestu sześciu latach, dwadzieścia sześć lat był Roman Engler właśnie rektorem tej uczelni.
Tak, pan profesor Roman Engler przez dwadzieścia sześć lat kierował uczelnią, ale trzeba powiedzieć, że był pomysłodawcą tej uczelni, był założycielem i jest założycielem i tworzył ją od podstaw. Oczywiście zawsze poszukując osób do współpracy, którzy pomogą mu to robić. I tak jak z sukcesem założył uczelnię, która była, ja pamiętam te czasy, dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty piąty rok, kiedy zabiegał pan profesor o, to, o utworzenie uczelni, było wielu, wiele osób, które wątpiło, że to nie ma sensu, bo to były lata, w których przecież ziemia nie była warta aż tak dużo, ludzie odchodzili od rolnictwa, a tutaj na, w Łomży otwieramy uczelnię rolniczą, wtedy tak było to postrzegane, pierwszy kierunek rolnictwo.
Mhm. Mhm.
Okazało się to wielkim sukcesem i ten sukces y, przez dwadzieścia sześć lat pan profesor pielęgnował, rozwijał uczelnię, tworzył nowe kierunki z zespołem. Ja miałem przyjemność pierwszy raz rozpocząć pracę w Wyższej Szkole Agrobiznesu w dwutysięcznym roku, jeszcze wtedy jako doktorant. Przyjeżdżałem, prowadziłem zajęcia, ćwiczenia z marketingu, między innymi z zarządzania. Później miałem taką przerwę, ale od dwa tysiące szesnastego roku na stałe pracuję, w, w, zacząłem pracę w Wyższym, Wyższej Szkole Agrobiznesu, dzisiaj w Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych. No i przez te lata na tyle poznaliśmy się z panem rektorem i, z, jak, i tak, no, jako założycielem także i zaufał, przekazał, przekazał władzę Natomiast to trzeba postrzegać w taki sposób, że też nie ma, nie zostaje próżnia, tak?
Mhm.
Nie zostaje próżnia. Pan
No właśnie, chciałabym tutaj Państwu też wytłumaczyć jedną rzecz, bo Roman Engler nie przechodzi na emeryturę, został prezydentem uczelni, czyli to jest taka funkcja nadrzędna. Tego się zazwyczaj nie spotyka w uczelniach państwowych, bo tego nie ma, ale w prywatnych e, uczelniach taka instytucja często jest powoływana.
w naszym kraju nie ma w publicznych uczelniach prezydenta, natomiast generalnie na świecie jest taka funkcja znana i to jest funkcja sprawowania, można by powiedzieć, takiego nadzoru właścicielskiego. To jest normalna rzecz.
Mhm.
Są kraje, na przykład w Mongolii, duże państwowe uczelnie mają także prezydenta, który jest desygnowany przez ministra, który, i ten pre-, rolą prezydenta jest właśnie pełnienie takiego nadzoru właścicielskiego.
Mhm.
W Polsce ukształtował się taki system, że w uczelniach niepublicznych y, założyciele, którzy pełnili funkcję rektora przez dłuższy lub krótszy czas, w pewnym momencie stwierdzają, że y, trzeba kogoś nowego na funkcję rektora, czyli do tej pracy wykonawczej, a oni pozostawiają sobie tą funkcję taką właśnie nadzorczą, sprawowania nadzoru właścicielskiego i uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ w pewnym momencie już dochodzi się do takiego wniosku, że trzeba poszukać nowych rozwiązań, wsparcia i to jest naturalne.
Wsparcia. Mhm.
Mamy przykłady takich uczelni, chociażby jedna z największych i najbardziej cenionych w Polsce uczelni, Koźmiński, gdzie też pan profesor w pewnym momencie był prezydentem, profesor Koźmiński.
Koźmińskiego. Mhm. No ale został pan powołany z dniem pierwszego października na stanowisko rektora, ale inauguracja Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży jest dwudziestego pierwszego października, czyli wtedy zostanie panu przekazany sztandar uczelni. Czy w takim razie do tej pory jest pan rektorem elektem, tak jak się mówi o prezydencie, dopóki prezydent nie przysięgnie, no to jest prezydent elekt.
Nie, to już wybór i nominacja przez założyciela z dniem pierwszego października, ona ma pełne prawa rektora, natomiast ta chwila, która będzie na inauguracji, to jest taka symboliczna chwila. Zawsze te symbole są bardzo ważne, przekazanie, przekazanie nowego sztandaru, bo tutaj także łączymy tą uroczystość z przekazaniem nowego sztandaru w związku ze zmianą nazwy uczelni, w związku z tym tutaj te, to, to się wszystko łączy, natomiast od pierwszego października pełnię funkcję rektora jak gdyby pełnoprawny, w pełnym zakresie, o tak powiem.
Czyli po dwudziestu sześciu latach pan rektor Ireneusz Żuchowski obejmuje właśnie to stanowisko za profesora Romana Englera. To tak już może trochę mniej oficjalnie. Jak pan odebrał tą nominację? Co pan myślał? Zastanawiał się pan długo, kiedy pan rektor Roman Engler panu to zaproponował?
Znaczy tak, ja to, ja to odbieram jako <laughs> tak, to normalny właściciel powinien nawet i ja jestem jak gdyby tego zwolennikiem, natomiast odbieram to jako duże zaufanie, tak, bo jednak myślę, że decyzja dla pana profesora Englera jako założyciela była bardzo trudna, bo ja sam zresztą to stwierdził, że cieszy się, że ma następców i mógł wybierać, nie musiał szukać poza uczelnią, tylko mógł wybierać ze swoich współpracowników, z którymi pracował przez lata.
Bo to jednak jego dorobek, dwadzieścia sześć lat, wiadomo będzie, że będzie patrzył na ręce.
W związku z tym yy, tą, to jak, że wybrał akurat mnie, zaproponował tą, tą, tą funkcję, pełnienie tej funkcji mi, odbieram to jako duże zaufanie, ale także duże wyzwanie, tak? Niektórzy mówią, że to jest jednak ciężka praca i ja sobie z tego zdaję sprawę i że, że trzeba na to zaufanie, za to zaufanie się odwdzięczyć. Myślę, że jest to taki moment w życiu uczelni, gdzie jeżeli ktoś tak długo pełnił funkcję rektora, że jednak no, jesteśmy przyzwyczajeni do pewnych zachowań, do pewnej kultury i moja filozofia jest taka, że nie, żeby nie burzyć tego, co dobre, a szukać nowych rozwiązań, które jeszcze poprawią, poprawią sytuację uczelni i w tym kierunku będę chciał iść, jak gdyby odwdzięczając się za to zaufanie i za to, że jest, mamy wspólną pewną wizję tej uczelni. No bo gdyby nie była wspólna wizja moja i założyciela, no to pewnie by założyciel zaproponował innej osobie pełnienie funkcji.
Ale Wyższa Szkoła Agrobiznesu wcześniej, dzisiaj Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych w Łomży, to jest stosunkowo, można powiedzieć, niewielka uczelnia i zawsze miała takie miano miejsca, w którym jest bardzo rodzinnie. Właśnie to między innymi przez te lata zbudował profesor Roman Engler, czyli rozumiem, że będzie pan to kultywował.
Oczywiście, że tak. Małe uczelnie mają swoje funkcje do spełnienia w środowisku lokalnym. Ta społeczność i, i otoczenie społeczno-gospodarcze potrzebuje takich uczelni i to pokazuje życie. Naszych ponad już dziesięć tysięcy czy nawet jedenaście tysięcy absolwentów, to przecież to jest ogromna rzesza ludzi. Ci ludzie zaufali tej uczelni, ci ludzie dzisiaj do nas wracają często.
Mhm.
Często jest tak, że wracają ich dzieci do nas już na studia. W związku z tym to pokazuje, że ten model się sprawdza i myślę, że tutaj akurat rodzinna atmosfera i takie podejście do studenta bardziej przyjacielskie, bardziej pomocne jest tym, co, z czym sobie studenci cenią. I zresztą tak jest tak, że dzisiaj coraz częściej na większych uczelniach świat się zmienia, stosunki międzyludzkie się humanizują i tu trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że niestety dzisiaj już nie kij, nie jakieś powiedzmy oddziaływanie, tak, tylko, tylko, tylko właśnie współpraca, tylko właśnie pokazywanie drogi, tylko właśnie pokazywanie korzyści.
Inne sposoby motywacji. Mhm.
To jest ten, to jest ten obszar, który powinniśmy który powinniśmy, w który powinniśmy iść i który powinniśmy pokazywać młodym ludziom.
Ale dzisiaj to jest tak naprawdę dobry moment, bo żebyśmy się spotkali, porozmawiali i podsumowali pierwszy rok M A N S, czyli Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, bo właśnie tamta inauguracja poprzednia była pierwszą inauguracją Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych. Wcześniej właśnie, tak jak wspomnieliśmy, dwadzieścia pięć lat budowania historii Wyższej Szkoły Agrobiznesu. Jakby pan podsumował ten rok? Bo ja wiem, że tutaj nawiążę do drugiej uczelni, sporo pomyłek, sporo różnych sytuacji dziwnych było.
Znaczy tu jak gdyby ja nie postrzegam tego, bo oczywiście ludzie się mogą mylić, tak? Międzynarodowa Akademia Nauk Stosowanych, mieliśmy Akademię Nauk Stosowanych w Łomży, teraz mamy Akademię Łomżyńską.
Nauk Stosowanych, tak.
Jest to trochę mylące. Może być nazwy, ale mamy miasta, gdzie są dwa uniwersytety i też mogą zachodzić pomyłki w tym zakresie. Ja myślę, że przez ten rok po zmianie nazwy myśmy dużo wcześniej pracowali na to, aby móc się określić mianem Międzynarodowej Akademii, bo szereg projektów realizowanych, współpracy międzynarodowej, bo to, że instytucja jest międzynarodowa, nie świadczy o tym tylko liczba studentów zagranicznych, ale także szereg, szereg działań i współpracy z różnymi interesariuszami z różnych krajów. My to czyniliśmy od wielu, wielu lat, poszerzaliśmy tą współpracę, a ten ostatni rok to intensyfikacja tej współpracy. Intensyfikacja także wynikająca z sytuacji na Ukrainie. Staramy się wspierać uczelnie ukraińskie na ile tylko możemy. W zasadzie mamy kilkadziesiąt, prawie już sto umów podpisanych z ukraińskimi uczelniami. Mało tego, w tym okresie przyjęliśmy do nas słuchaczy, przyjęliśmy stażystów z uczelni ukraińskich. To już jest w setkach osób się możemy liczyć.
Ale przyjęliście też uchodźców.
Przyjęliśmy też uchodźców. Oczywiście, że tak, wspieramy te grupy osób, które potrzebują pomocy i tutaj cały czas to czynimy. Więc tej współpracy międzynarodowej ten rok to jest taki, można by powiedzieć, bardzo duży wysiłek. Mnóstwo konferencji międzynarodowych, które byli, które organizowaliśmy lub byliśmy współorganizatorem. Projektów, które realizujemy i nowe projekty, które się pojawiają. Mogę powiedzieć, nawet dziś właśnie w, w poniedziałek przyjechała kolejna grupa z Uniwersytetu yy, z Ukrainy, grupa trzynastu studentów z opiekunem, yy, studenci pielęgniarstwa, którzy odbywają u nas zajęcia. Mało tego, myśmy yy, też uzyskali grant z Erasmusa na wymianę z Uniwersytetem z Kijowa. Pierwszy raz w naszej historii udało nam się pozyskać na wymianę pracowników i studentów grant. Jest to projekt długoterminowy, Oczywiście łatwiej będzie to zorganizować przy, przyjazdy strony ukraińskiej do Polski. No my poczekamy, aż sytuacja na Ukrainie się uspokoi, ale mamy na, na zrealizowanie tych wyjazdów trzy lata, w związku z tym mamy nadzieję, wierzymy, że to się wszystko zmieni.
Mhm. Że się uda w tym czasie. Ale panie rektorze, to jest też taki czas, gdzie właśnie za chwilę inauguracja, już wiecie, ilu studentów w tym roku zostało zrekrutowanych. Ja chciałabym porozmawiać też o tym, bo państwowa uczelnia, a uczelnia niepubliczna to też jest pewien wydatek, kiedy student musi iść do uczelni niepublicznej i musi zapłacić pieniądze, a go nie stać. Czy są jakieś rozwiązania? Czy wy pomagacie takim ludziom studiować, żeby też mogli studiować u was?
Tak, tutaj trzeba rozróżnić dwie rzeczy. Po pierwsze, jesteśmy jak gdyby na tym samym poziomie konkurencji z uczelniami publicznymi, jeśli chodzi o studia niestacjonarne, bo i w, u nas, i w uczelniach publicznych za studia niestacjonarne trzeba zapłacić. Natomiast y, inna sytuacja jest w przypadku studiów stacjonarnych, gdzie studenci niestety u nas y, muszą płacić, w uczelniach publicznych nie muszą płacić. W związku z tym my staramy się tym studentom pomóc w jak najszerszym zakresie, żeby to nie było dla studentów tak uciążliwe. Oczywiście cały system stypendialny i bardzo wysokie stypendia, które...
Ja właśnie słyszałam, że w tym roku wyjątkowo wysokie stypendia.
Znaczy, no tak, myślę, że tysiąc dziewięćset złotych, nawet ponad dwa tysiące student, student niepełnosprawny, nawet do dwóch i pół tysiąca miesięcznie może uzyskać. Myślę, że jest to wydatna i taka odczuwalna pomoc i niweluje to tą barierę, jeśli chodzi o konieczność płacenia czesnego. Ale to nie tylko, nie tylko system stypendialny, to także to, że, że pracujemy w ten sposób i tutaj y, trzeba podziękować wszystkim pracownikom uczelni i to chciałbym zrobić w tym miejscu, że starają się wspierać w każdym zakresie studentów. Y, Także staramy się, jeżeli student potrzebuje, ma taką potrzebę znalezienia pracy, to my tą pracę pomagamy mu znaleźć. Nasze biuro karier, ale także wszyscy pracownicy się w to angażują.
Mhm.
Ponadto, gdy realizujemy projekty, które mają na celu rozwijanie studentów, ale w ramach każdego z tych projektów staramy się, żeby był też komponent staży odpłatnych, w związku z tym student idzie na staż i zarabia pieniądze dodatkowe. Więc to są takie...
Czyli to jest taki program Studiuj i Pracuj, o którym mówiliście.
To, to jest, to jest taki, tak, to jest taki, taki system, który ma szeroko wspierać studentów yy, i pokazywać mu, że my, pomimo że musi u nas zapłacić czesne, to dostaje wiele rzeczy jako wartość dodana.
Mhm.
Yy, chociażby tutaj nadmienię, że sto, prawie stu siedemdziesięciu studentów w okresie, w poprzednim semestrze Zdało egzaminy językowe za darmo i u-, uzyskało certyfikaty z-, potwierdzające znajomość języka angielskiego.
Mhm.
Międzynarodowe certyfikaty rozpoznawane na całym świecie. Ponad sto osób pozdawało egzaminy i odbyło szkolenia z zakresu zarządzania jakością. Są to bardzo drogie szkolenia, jeżeli na rynku by je kupować. Studenci otrzymali to od nas za darmo w ramach projektu Nauka bliżej biznesu.
Mhm.
I szereg, szereg innych szkoleń, działań, gdzie student, y, wychodząc na rynek pracy ma przewagę konkurencyjną. I tylko dopowiem pani redaktor jeszcze, bo bardzo to mnie cieszy, gdy student, który zdał egzamin, z, y, c-, uzyskał certyfikat pełnomocnika jakości, przychodzi po dwóch tygodniach i mówi: panie rektorze, y, bardzo się cieszę, że przystąpiłem do tego projektu, że przystąpiłem do zajęć i zdałem egzamin, bo dzięki temu ja przez ten czas już znalazłem nową, lepszą pracę.
Mhm.
Lepszą, oczywiście też lepiej płatną.
Mhm. Ale tutaj właśnie M A N S też stawia na tę praktykę, o której pan mówi, że właśnie te certyfikaty, te kursy, które do was studenci przychodzą i mają możliwość robić, to jest właśnie ta część praktyczna. Macie sześć kierunków plus jeden w organizacji. Uczelnia kształci budownictwo, towaroznawstwo, pielęgniarstwo, logistyka, tak i bezpieczeństwo wewnętrzne i oczywiście właśnie rolnictwo.
Pielęgniarstwo, logistykę, rolnictwo, bezpieczeństwo wewnętrzne.
Ale zastanawiam się, jak na przestrzeni tych lat to się zmieniło, bo wiadomo, że kiedyś to był agrobiznes, czyli właśnie ta uczelnia rolnicza. A dziś tak naprawdę nie można powiedzieć, że to jest uczelnia rolnicza, bo wiem, że wiodącym na przykład kierunkiem jest bezpieczeństwo wewnętrzne czy pielęgniarstwo. Tak samo logistyka i towaroznawstwo.
Tak jest. Tak jest. No, zaczynaliśmy z pi-, z pierwszym kierunkiem w dziewięćdziesiątym szóstym roku rolnictwo i, no i tutaj przez wiele, wiele lat najwięcej studentów to byli studenci kierunku rolnictwo. Natomiast oczywiście potrzeby społeczne, potrzeby gospodarcze, y, w naszym kraju i w naszym regionie się zmieniają. Y, przemiany w rolnictwie spowodowały, że mamy konsolidację gospodarstw rolnych, no i no, to rolnictwo ustabilizowało nam się na pewnym poziomie, natomiast, y, obserwujemy zmiany, które mają miejsce i także dostosowujemy naszą ofertę. To, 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 to taka ważny...
Czyli to jest elastyczny też system wykładów, który widziałam, że nawet do stu procent zdalnie.
Tak, ale tutaj tak te nowe kierunki, które, które tworzymy, mają odpowiadać na potrzeby rynku pracy tu lokalnego i krajowego przede wszystkim. I stąd też to, co pani powiedziała, bardzo duża popularność chociażby kierunku pielęgniarstwo. No wiemy, analizy wszystkie pokazują, że brakuje w szpitalach pielęgniarek, tego personelu i jeszcze przez długie, długie lata będzie brakowało, ponieważ więcej osób od-, będzie odchodziło na emeryturę niż przychodzi na studia. W związku z tym, w związku z tym te braki będą jeszcze przez wiele lat.
Mhm.
Yy, Dalej bezpieczeństwo wewnętrzne. Dzisiaj żyjemy w takich czasach, gdzie specjalistów od, od bezpieczeństwa potrzebujemy i to w szerokim zakresie. Yy, Od ochrony mienia prywatnego, po ochronę mienia publicznego, po pracowników służb, ale także po specjalistów od bezpiecze- cyberbezpieczeństwa, specjalistów od e, bezpieczeństwa żywności. No i tutaj staramy się zapełniać tą lukę. Dalej specy- inteligentna specjalizacja województwa podlaskiego między innymi jest związana z transportem i z logistyką i my, odpowiadając na te, na te potrzeby, uruchomiliśmy kierunek logistyka. Tak ważny kierunek, bo dzisiaj bez logistyki, bez transportu nie, to jest w zasadzie, można by powiedzieć, krwioobieg, krwiobieg gospodarki i tego się i gospodarka nie będzie funkcjonowała, jeżeli nie będziemy potrafili sprawnie prze, przenosić, przez, przesyłać towarów, tak?
Ale w organizacji też macie ekonomię. Czy to dlatego, że nowy rektor jest właśnie ekonomistą?
Nie, to nie dlatego. Pracujemy nad tym kierunkiem. To także potrzeby, drodzy Państwo, wiemy i analizujemy rankingi zawodów deficytowych, zawodów nadwyżkowych, które publikuje Wojewódzki Urząd Pracy, ale także jesteśmy w stałym kontakcie z wieloma, wieloma pracodawcami, bo realizując szereg wyjazdów studyjnych do pracodawców, dla studentów wszystkich kierunków, także słuchamy tego, co potrzebują pracodawcy i okazuje się, że ekonomia i specjaliści, ekonomiści wbrew pozorom są potrzebni, ale specjaliści w, w, w wybranych obszarach.
Ale czy macie później taki odbiór tego, że ci właśnie studenci zostają wchłonięci przez tych pracodawców, z którymi właśnie uczelnia współpracuje?
Tak, tak. Nasi, nasi absolwenci nie mają problemu ze znalezieniem pracy. To pokazuje system E L A, czyli losy absolwentów, który, który jest, został utworzony przez Ministerstwo Edukacji i Nauki. I tam nasi studenci wypadają bardzo dobrze w rankingach, jeśli chodzi o wysokość wynagrodzeń, ale gdy analizujemy i badamy losy absolwentów, to w zasadzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent absolwentów albo już na studiach, albo w krótkim okresie od ukończenia studiów podejmuje pierwszą pracę. W związku z tym to nas utwierdza w przekonaniu, że ten kierunek, który wybraliśmy, jest, jest prawidłowy.
A nie martwi pana trochę fakt, że teraz znowu ta tendencja się odwraca i młodzi niekoniecznie chcą od razu po szkole średniej iść na studia, tylko dają sobie czas, żeby zarobić pieniądze, żeby wyjechać za granicę i tak dalej.
Nie martwi mnie, bo to jest naturalna rzecz. Zmienia się świat i my musimy to rozumieć. Zresztą w takich krajach jak Niemcy na przykład już dawno doradcy zawodowi, ci, którzy odpowiadają za orientację zawodową, bo tak to się w Niemczech nazywa, doradzają młodym ludziom, że skończyłeś szkołę średnią i zrób sobie przerwę od nauki. Pójdź do pracy, przekonaj się, czy ta praca Czy ta praca, którą wy- będziesz wykonywał, czy to jest ona na pewno dla ciebie?
Że chcesz wrócić, Do nauki.
I wtedy zdecyduj, które studia będą tobie potrzebne.
Mhm.
Po co to? To jest bardzo ważne, wbrew pozorom. Chodzi o to, żeby student, żeby młody człowiek, gdy podejmuje już decyzję o studiach, to żeby on wybrał takie studia, w których później, po których chce pracować w danym zawodzie. Żeby nie było tej sytuacji, jaką mamy na poziomie szkolnictwa średniego, gdzie ludzie studiują, młodzi ludzie studi- uczą się w szkole w technikum A, B, C, D, a gdy spotykam się z tymi młodymi ludźmi i pytam, dwa pytania zawsze na początek tych spotkań zadaję.
Mhm. Mhm.
Kto z was planuje pracować w zawodzie, którego się uczy? To jak pani myśli, ile, ile procent?
Jedna trzecia.
No czasami nawet mniej.
Mhm.
Czasami nawet mniej planuje, więc drugie pytanie, a kto z was planuje w takim razie pogłębiać wiedzę, czyli studiować w kierunku, którym się uczy?
Mhm.
No bo jeżeli nie praca, no to studia.
Wcale.
dziesięć procent, tak?
Mhm.
dziesięć procent, więc jest pytanie zasadnicze, co robisz na, w tej klasie, w tym, na, w tym technikum, w dany, na danym kierunku, tak? Młodzi ludzie wybierają niestety yy, szkołę bardzo często nie na podstawie swoich predyspozycji, wiedzy, umiejętności, chęci pracy, tylko dlatego, że jest blisko, dlatego, że koleżanka idzie, bo rodzice podpowiedzieli, że idź tam, a potem się zobaczy, jakoś to będzie.
Mhm. Tak, będziesz w swoim towarzystwie.
I to ma swoje konsekwencje negatywne w wielu obszarach i tutaj byśmy mogli odrębny program na ten temat <laughs> zrobić i nie będę, nie będę zawierał czasu.
Tak, ale już powoli podsumowujemy. dwudziestego pierwszego inauguracja Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży. O godzinie dziesiątej wystartuje w auli Wróbla, właśnie w pierwszym budynku waszej uczelni. Jaki pomysł ma rektor, już tak w trzech słowach, na to, co teraz przez najbliższe lata będzie się działo jako nowy rektor? Jak i w którym kierunku będzie rozwijał uczelnię?
Tak, startujemy przede wszystkim, tak, inauguracja, tak, tak zwane oficjalne rozpoczęcie roku akademickiego. Trochę odłożyliśmy ten czas z różnych względów, także ze względu na to, że ta zmiana nastąpiła właśnie pierwszego października, więc chcieliśmy, żeby mógł się przygotować do tego odpowiednio.
Potem wybory.
Więc, więc tutaj natomiast jeśli chodzi o funkcjonowanie uczelni, ja chcę, aby unowocześniać tą uczelnię. Myśmy już z panem rektorem Englerem wprowadzili nowy system informatyczny, jeśli chodzi o obsługę studentów, co spowodowało unowocześnienie. Będziemy, będę, chcę iść w kierunku uczelni nowoczesnej, uczelni, która będzie yy, szła z trendami światowymi, ale przede wszystkim, która będzie ułatwiała funkcjonowanie studentowi, bo dzisiaj we współczesnym świecie mamy elektronizację, cyfryzację i chodzi o to, żeby student mógł wiele spraw załatwić bez przychodzenia, bez tego papierka. To jest, dla, to jest pierwsze wyzwanie takie, żeby w pełni zakończyć proces elektronicznego obiegu dokumentów.
Mhm.
i rozwijać o nowe kierunki także uczelnie we współpracy z partnerami nie tylko z kraju, ale także z zagranicy. Otwieramy się coraz szerzej, tą współpracę nie tylko Ukraina, nie tylko Niemcy, nie tylko Słowacja, Grecja, Portugalia i, i, i Hiszpania i wiele, wiele innych krajów i będziemy chcieli korzystać, czerpać z doświadczeń naszych partnerów, ale także chcemy jeszcze silniej powiązać nasze kształcenie z pracodawcami tutaj lokalnymi, bo przede wszystkim ci nasi absolwenci będą pracowali i mają, taki jest nasz zamysł, mają zostać tutaj, mają rozwijać, tak jest, mają rozwijać naszą lokalną społeczność, mhm.
Zostać tutaj. Mhm. Nie, nie mają uciekać.
nasze, tutaj nasze, nasz region. I to jest bardzo ważne zadanie, żeby pokazywać tym ludziom, że można w tym regionie także robić karierę, można w tym regionie się rozwijać i skutecznie yy, może no, tą być zadowolonym ze swojej kariery.
Doktor Ireneusz Żuchowski, rektor Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży. Niektórzy z Państwa pewnie dzisiaj nowego rektora poznali, niektórzy już kojarzą sylwetkę rektora, ale nie z Łomży, pan Ireneusz Żuchowski.
Yy, <laughs> Zależy, tak.
Tak, zdradźmy skąd. Z innego województwa.
Generalnie, generalnie pochodzę z województwa kujawsko-pomorskiego. No, przywędrowałem ładnych już naście czy nawet dziesięć lat temu do, pod Ostrołękę. No i tam mieszkam pod Ostrołęką.
Inne województwo, ale Łomża historycznie to też Mazowsze.
Inne województwie. No, generalnie myślę, że te dwa miasta są do siebie bardzo podobne i one powinny ze sobą współpracować. Zresztą ja jestem zwolennikiem generalnie współpracy we wszystkich obszarach. Uważam, że nie ma rozwoju i także nie ma, nie będzie rozwoju szkolnictwa wyższego w Łomży, jeżeli uczelnie, które są w Łomży, a jest to miasto ewenement, bo miasto powiatowe, miasto powiatowe, które ma tyle uczelni, to naprawdę trudno znaleźć w Polsce i uważam, że powinniśmy współpracować, yy, wspólnie tworzyć, pracować dla dobra miasta.
Będą dla siebie konkurencją. Mhm.
Oczywiście zawsze będziemy w pewnym zakresie konkurowali o studentów, bo to jest naturalne, to jest zdrowe i to jest normalne. Ale jest druga strona współpracy.
Ja życzę, żeby ci studenci po prostu byli.
Jest strona współpracy naukowej, właśnie rozwoju. Są, ja mam pomysły, które będę chciał zaproponować na pewne wspólne działania. Mam nadzieję, że będziemy mogli wejść w taką nowy, nowy czas współpracy i zbliżyć się do siebie.
Doktor Ireneusz Żuchowski, rektor Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych w Łomży, był moim i waszym gościem w studio portalu My Łomża i w programie To jest temat. Zapraszamy na kolejne odcinki, zapraszamy też na inaugurację, która odbędzie się w sobotę dwudziestego pierwszego o godzinie dziesiątej. Do zobaczenia.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję za zaproszenie, no i zapraszam wszystkich do współpracy.
Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T osiemnaście i T osiem i grubości pięć dziesiątych milimetra. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.